Kolejny poranek w Bułgarii zaczął się od tego, że wysłałyśmy o 8:30 rano SMS-a, ale nie zauważyłyśmy o 9:30, że ten SMS do nas wrócił. Więc tak naprawdę się nie wysłał. Czyli wysłał się parking. Więc stwierdziłam, że pójdę zobaczę naszą furę. No i oczywiście nie mogło się obejść bez mandaciku i blokady na kołach. Więc powiem wam tak. Tragedia. Nie znam, nie przypominam sobie kraju, w którym byłam z Pauliną, w którym nie dostałam mandatu. Szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego nasze SMS-y się nie wysyłają, bo ani z mojego numeru telefonu nie idzie, ani z Pauliny, ale za to widzę, jak dużo osób tutaj takie mandaty ma. Tutaj numer 1 samochodzik, tutaj numer 2 samochodzik i tak rządkiem to idzie, bo w centrum jest tak, że już wam mówię w ogóle, że tu się wysyła SMS-a, na którego numer z polskiego no nie idzie, który nie wiadomo ile kosztuje, plus to jest tylko na 2 godziny i 2 razy można tylko takiego SMS-a wysłać, więc nawet jak będziecie w centrum samochodem w Sofii, to 2 razy możecie tutaj wysłać takiego SMS-a z numerem rejestracyjnym, czyli 4 godziny parkingu, tylko i wyłącznie. Potem samochód i tak musi zostać usunięty. Chciałam go przestawić na taki parking publiczny, całodobowy, no ale jak już tak sobie stoi z tym, to może poczekać to chyba do wieczora. Zaraz się tego dowiem. Póki co idę do apteki dla Pauliny po leki na zatoczki, bo ją bolą. Poszłam dla Pauliny do apteki i zgadnijcie co. No zgadnijcie co. No płatność tylko gotówką. No mówię ja. Po prostu idę teraz do kolejnej, jeżeli teraz się nie uda. <sighs> Moja nienawiść do tego miasta coraz bardziej wzrasta, naprawdę. Dobra, w drugiej aptece udało mi się kupić już leki, żeby zapłacić kartą. Wróciliśmy do pokoju, oczywiście i tam na tym ticket mandat było napisane, że trzeba ściągnąć aplikację, żeby zapłacić ściągnięcie z kół tej blokady. Ściągnęłam aplikację, oczywiście nie dało się zapłacić, SMS-ów nie dało się wysłać, więc poprosiłam panią z recepcji, żeby zadzwoniła na tą infolinię i poprosiła ich, żeby przyjechali, żebym mogła zapłacić gotówką. A no i uważajcie, w sensie gotówką można, ale można też kartą, ona mnie trochę w błąd wprowadziła. Czekałam na nich po prawie godzinę. Po godzinie przyjechali, mówię do nich tak. Po pierwsze, wysyłałam SMS-y i nie dało się zapłacić. On do mnie niemożliwe. Ja mówię, no możliwe. 10 razy próbowałam wysłać SMS-a. Po drugie, ściągnęłam waszą aplikację, dalej nie mogę zapłacić. On do mnie niemożliwe. Ja mówię, no I show you. No i pokazuję mu tą aplikację. Krok po kroku przechodzę z nim z kartą. Oczywiście się nie udało zapłacić. Powiedziałam, no mówię, że robiłam to 10 razy, co nie?
Summa summarum ta historia skończyła się w następujący sposób, że ściągnął tą blokadę, zapłaciłam kartą 34 te lwie bułgarskie, ich walutą, tą bułgarską, lewy. I dogadałam się z nim tak, bo ja powiedziałam, że ja chcę, żeby ten samochód stał tutaj do wieczora i jak mam zapłacić za parking, żeby znowu nie dostać mandatu. No to dogadałam się z nim tak, że wsadziłam ten mandat i opłacony bilet do środka na maskę samochodu i mamy za darmo, więc generalnie nawet chyba wyszło na to, że się bardziej opłacało zapłacić ten mandat, bo za cały wczorajszy dzień by wyszło za jakieś 30 i za dzisiejszy dzień pewnie jest 30, więc w sumie lepiej chyba zapłacić mandat, na to wygląda, niż strzeżony parking, który też by kosztował między 30 a 60. Tak, przyszłyśmy do Dinner 8 and 8, nie, Bar 8 and 8 Dinner na śniadanie, bo jest to jedyny lokal, który jest tutaj otwarty i który ma jeszcze serwuje, bo jest prawie 13 śniadania. Wszędzie już bardziej takie restauracyjne opcje. No i teraz czekamy na śniadanko. A, no i najważniejsze, Bułgarzy są bardzo niemili, są niepomocni, nie mówią po angielsku. Jak była ta taka pani, co dawała mandaty, to ja chciałam się jej zapytać, jak długo się tutaj czeka na to, żeby ktoś przyjechał, bo ona mi wlepiła ten mandat. To tylko don't speak English. Odwróciła się ze szlugiem w japie, odebrała sobie telefon i miała na mnie wywalone, nie? Także mamy nadzieję, że chociaż to śniadanie tutaj będzie dobre, bo no. Zamówiłyśmy sobie jajka po benedyktyjsku i awokado toasta, podzieliłyśmy się i Dziubas mówi, że jest nawet ujdzie. Takie...
I tak chcę do domu.
I tak sobie, no. A weź do 10, powiedz do 10 swoją opinię.
A jeszcze tego nie jadłem.
A ten?
5.
Jajko po benedyktyjsku 5? <laughs> Tak całkiem sztucznie wygląda, no bez kitu, tak całkiem sztucznie. Po śniadaniu teraz idziemy szybko spotkać się z naszymi znajomymi na drineczka szybkiego. Idziemy do Villa Park Bałkan Grill, restauracji, a za moimi plecami już jest Pałac Kultury i tak będziemy sobie pieszo szły przez 30 minut przez taki właśnie wielki park. No i zobaczcie, jak to wygląda. Idziemy teraz przez park, który miałyśmy w planach. Po przeciwnej stronie jest większy park połączony z zoo, do którego pójdziemy pewnie na powrocie, ale jak widzicie, no nawet park tutaj no nie urywa. Wygląda tak. Tak pusto bym powiedziała. Jedyne, co jest przyjemne, jak się idzie tym parkiem, to to, że jest ciepło, a drugie, że tam po prostu wyłaniają się ciągle góry. Czyli jak idziesz sobie i patrzysz na góry. A tak to szału nie ma nawet w parku. Mam nadzieję, że ten drugi park będzie ciekawszy, bo chciałam tak naprawdę z Pauliną poleżeć trochę na trawie, a ta trawa wygląda tragedii. Something like that.
Co to ma być? Tragedia. Wybraliśmy się ekipą na spacer i do tego drugiego parku Loven Park i słuchajcie, nie wiemy, czy on jest w ogóle otwarty, czy można do niego wejść, nie można do niego wejść, bo botaniczny ogród był zamknięty, otwarty do 18, nie, do 16. Coś takiego. Także, no, fajna ta Bułgaria, naprawdę, nie? Ekipa, fajna ta Bułgaria, co? <laughs> Na wejść czy nie można?
To teraz zobacz, gdzie nas prowadziłaś tyle czasu.
Zobaczymy, no. No co, kawa jest? Jest. Sauny chyba są. Is it open? Is it open? Yes? Thank you. <laughs> I ten angielski tutaj nikt nic nie rozumie, nie?
Ale zobacz, to jest kościół, a nie park.
A.
Czy tam cerkiew, nie wiem, co to jest.
Chciałeś się pomodlić?
Ja się pomyliłem.
<laughs> Piękne parki tu mają. Ja nie wiem, czy byłam w ładniejszym na świecie.
Świeży asfalt.
No. Ta. Kort tenisowym po lewo jest, rury są, gruz jest. Chciałam poleżeć na trawie. Chciałam poleżeć na trawie, ale chyba się nie da. Chyba się nie da po prostu w tym kraju. Nie no, ja powiem, że jak wy coś wybierzecie, to... Jednak postanowiliśmy wrócić po prostu do centrum, bo tam coś się przynajmniej działo. Byli ludzie, nie mili, ale byli. Także idziemy sobie coś szybko jeszcze zjeść przed lotem, na drineczka i spadamy stąd. Słuchajcie, przyszliśmy teraz do takiej restauracji, która się nazywa Szczęśliwieca. Dobrze powiedziałam, bardzo dobrze powiedziałam. Jest to po prostu nazwa rzeki po bułgarsku i zobaczcie, jaka jest klimatyczna. Najpierw pan powiedział, że Szczęśliwieca to jest rzeka, ten drugi kelner, a teraz pokazali nam palcem na ten obraz. Więc to chyba jednak chodzi o tego zioma i słuchajcie, ta restauracja jest w centrum ukryta, jest ukryta i jeszcze można wejść na górę na antresolę i wygląda to tak. Ale klimat. Nie, no powiem wam, że akurat ta restauracja wygląda kozacko. Teraz nie ma ludzi, ale nasi znajomi byli tutaj i mówili, że był full. I jak był full, to też robiło to swój klimat, bo siedzieli akurat tutaj na górze. Uuu, to jest duże, ja nie wiem, czy my to wszystko zjemy, ale... Słuchajcie, ta historia nie mogła się skończyć bez przygód ciągu dalszych. Uwaga! Przyszliśmy na lotnisko, nie zrobiliśmy odprawy online.
Więc musiałyśmy zapłacić 110 euro za odprawę. Ryanair tak sobie policzył. A druga sprawa, chciałam wyciągnąć pomóc dla Pauliny leki z plecaka i stłukłam sobie perfumy. A teraz żegnamy naprawdę już ten kraj i lecimy na Maltę. Tam będziemy mieć good vibration, dlatego bye Bułgaria.